Dobry panu, jesteśmy ze szkoły podstawowej w Wilkowie. Czy możemy przeprowadzić z panem wywiad?
Tak.
Czy wie pan, co oznacza skrót SKO?
Szkolna Kasa Oszczędności.
Brawo.
Wiem, pamiętam, w takich rzeczach uczestniczyłem, będąc również dzieckiem w szkole.
Czy będąc
Mhm.
dzieckiem oszczędzał pan i wpłacał pieniądze na książeczkę SKO? Jeśli tak, to na co pan oszczędzał?
Oszczędzałem na różne własne plany, zamiary, wydatki, na przykład na spędzenie w miłym mi miejscu, ciekawym miejscu wakacji. No takie rzeczy oszczędzałem.
O, super.
Może na rower, już dokładnie nie pamiętam, bo trochę lat od tamtych trudnych czasów minęło, ale myślę, że tak. Na rower i na wakacje. Mhm.
Czy słyszał Pan o szkolnych blogach?
Tak, tak.
Są to blogi, na których opisujemy, co się dzieje w szkole, na przykład kiermasze zarobkowe, konkursy o oszczędzaniu, apele, zbiórki baterii, nakrętek i makulatury.
Mhm.
<clears throat> Nasz blog nazywa się Banknot Wilkowo. Chcielibyśmy Pana zaprosić do odwiedzenia naszego bloga. Miło nam będzie, jeśli umieści tam Pan swój komentarz.
Dobrze, postaram się tam zajrzeć.
Proszę przyjąć zakładkę lub kredkę z adresem naszego bloga.
Mhm. Dobrze. O, to wezmę kredkę.
O.
Bardzo dziękuję.
Serdecznie dziękujemy za udzielenie wywiadu i życzymy panu miłego dnia.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Ja Wam też życzę wszystkiego najlepszego, tego, żebyście oszczędzali, spełniali własne zamierzenia, marzenia, dobrych wyników w nauce.
Dziękujemy.
No i zbliżają się wakacje, więc także dobrych miłych wakacji.
O. Ślicznie dziękujemy. A skąd pan jest?
Wszystkiego dobrego.
Możemy się dowiedzieć? Z daleka?
Mieszkam w Ostrowi Mazowieckiej i w Warszawie. W weekendy w Ostrowi, a w tygodniu w Warszawie, bo tam pracuję.
Aha, okej. Mhm. A, dziękujemy.